Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie tutaj z tym koszykiem. W tym koszyku oto są nagrody na konkurs z okazji 1000 moich subów, na który Was serdecznie zapraszam. Konkurs trwa od dzisiaj do 24 kwietnia. Tak myślałam, że będzie dość długo trwał, żebyście mogli wszyscy wziąć udział. Jakie są warunki? Oczywiście trzeba mój kanał subskrybować i to tak, żebym ja widziała, że jest ta subskrypcja, tak? I oprócz tego, kochani, warunek jest taki. Ja prowadzę blog greenelka.pl i pod tym filmikiem będą dwa linki. Zaraz na samej górze będą dwa linki do mojego bloga. Na jeden z tych linków to są linki do moich dwóch tekstów na blogu, do moich dwóch artykułów i na któryś z tych linków zapraszam, żeby wejść. Taki jest warunek, żeby wejść i zostawić komentarz. To jest mój warunek po prostu. No i oczywiście jakiś możecie zostawić miły komentarz tutaj pod tym filmikiem. Nagrody zaraz Wam pokażę w tym oto koszyczku. A ja Wam jeszcze raz chciałam podziękować za to, że jesteście, za to, że w ogóle przychodzicie do mnie, że Wam się podoba mój kanał. No i to jest takie moje podziękowanie. Mam nadzieję, że nagrody Wam się spodobają na te 1000 subskrypcji. No i zobaczę, może jeszcze do tych głównych nagród dodam jakiś drobiazg, to zobaczę, może będzie po prostu drobiazg niespodzianka jeszcze włożony do paczuszki, nie wykluczam tego. A na razie pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia nagród. Tak jak mówiłam, warunki są konkursu pod filmikiem dokładne i do 24 będzie ten konkurs trwał, tak żeby każdy miał sobie możliwość zobaczenia i wzięcia udziału w nim. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ją nagrody. <laughs> No i cóż, i pozdrawiam Was serdecznie. Coś jeszcze chciałam dodać, kurczę, no coś chciałam dodać jeszcze, no ma sklerozę, skleroza nie boli, ale trzeba się nachodzić. No, dobra, no to na tyle, nie? <laughs> Dobra, to kochani, na razie papa. Losowanie będzie później, znaczy co później, wiadomo, że później, do 24 i potem będzie tak 25, 26, jak się to wszystko mi uzbiera, zrobię losowanie. No i już, no i tyle. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do obejrzenia nagród. Pa, pa.
Tu mam te nagrody, które dla Was przygotowałam. To jest po pierwsze komplet do demakijażu, składa się z mleczka. Z mleczka do oczyszczania twarzy, też oczu. Podstawą tutaj jest zielona alga, zielony kawior, czyli inaczej alga długowieczności, tak nas właśnie nazywana. Do tego jest w składzie jest zielona herbata, ekstrakt zielonej herbaty, czyli bardzo silny środek mający mnóstwo antyoksydantów i żel ze świetlika lekarskiego, także w sumie jest też to mleczko bardzo, bardzo dobre do zmywania makijażu oczu. No i do tego jest tonik, który jest, kochani moi, też z zielonym kawiorem, czyli z algą długowieczności, ale tutaj dla odmiany do tego dochodzi aloes, żeby tak załagodzić, aloes i siemię lniane, które ma mnóstwo, mnóstwo też właśnie witamin, minerałów, generalnie mnóstwo antyoksydantów, siemię lniane jest w ogóle bardzo zdrowe. Także to jest pierwszy taki komplet. To jest komplet, który będzie przeznaczony jako nagrody w konkursie.
Kochani, drugą nagrodą jest taką kwietną, się zdziwicie na pewno, że to wszystko w takich kwiatach, ale ja zaczęła się wiosna, więc zbieram zioła, zbieram kwiaty, no i tutaj jest pierwiosnek lekarski, który sam w sobie jest rośliną cudowną. Ja wszystkim Wam polecam. Zresztą o pierwiosnku będzie osobny mój filmik, ale też osobny tekst na moim blogu, na który Was przy okazji zapraszam serdecznie. A tutaj właśnie nazbierałam, więc ten krem wydaje mi się, że idealnie pasuje do tego pierwiosnka lekarskiego, bo komponuje się opakowanie tego kremu. Jest takie po prostu no, pasujące mi do tych kwiatków i generalnie do takiego klimatu wiosennego. Te różowe kwiatki obok to nie jest pierwiosnek, to są kwiatki z mojej doniczki po prostu. Ale tutaj to jest kwiat, który kwitnie zimą w ogóle, fenomenalny zupełnie, no ale pierwiosnek lekarski jest tutaj. Nie o tym jednak chciałam mówić. Chciałam powiedzieć Wam o tym kremie, który też sprawdziłam, jest bardzo, bardzo dobry. Krem bardzo silnie nawilżający z ekstraktem z zielonej herbaty, ale fenomenem jego jest zawartość takiej korzenia z takiej rośliny, którą mało kto może zna, Imperata cylindryka, trochę śmieszna nazwa, ale ta roślina, ten korzeń zapewnia zatrzymanie wody w naskórku, przez to utrzymuje się takie ciągłe długotrwałe bardzo nawilżenie skóry. Także bardzo ten krem jest fajny dla tych, którzy mają skórę taką odwodnioną, suchą, ale generalnie jest dla każdej skóry dobry. Także Ten krem będzie drugą nagrodą w moim konkursie na 1000 subskrypcji. I jeszcze będzie jedna, zaraz. No tak, kochani, a to już będzie trzecia nagroda w koszyczku wiosennym moim na 1000 subskrypcji i to jest maseczka z serii Ekolinia, maseczka rewitalizująca z ekstraktem też z zielonej herbaty, z rumianku, z prawoślazu, z imbiru, no i z wyciągiem z olejków eterycznych, między innymi lawendy i trawy cytrynowej. Także jest bardzo fajna ta maseczka i ona też będzie nagrodą. Także no, to są te trzy nagrody, które są dla mnie, no tak myślałam sobie, że spodobają Wam się. I co do konkursu, to powiem Wam, powiedziałam już na początku filmiku, a cały opis będzie pod filmikiem moim na dole, wszystkie warunki. No i to na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapraszam do konkursu. Trzymajcie się, kochani. Pa.